Dzisiaj testujemy najtańszy namiot trzy na sześć. Taki o.
Ja dzisiaj nie mam głosu, bo byłem chory. Lecimy z namiotem. To coś jest. To jest chyba ściana.
Nie wiem.
To jest chyba druga ściana.
Zaraz się dowiemy.
Dobra, wyciągniemy i się widzimy za chwilę. Jak wygląda stojące to? Tu ma takie trzy gadżety, które podpierają dach. Także rozłożymy to na szerokość, zobaczymy jaki duży.
O, w końcu będzie miał dom. Nowy dom.
A jak?
Nasz nowy dom. Mój nowy dom, nie wasz. Nasz. Mój.
Dobra, rozkładamy i się zaraz widzimy. O, podpałkę znalazłaś.
I są sznurki.
Sznurki i śledzie.
I śledzie.
O, kabanosy. <laughs> Dzięki. Czym ci to pachnie?
Sklepem rybnym.
Ewidentnie śledzik.
Powiedziałbym coś, ale...
Ja też, ale się nie odezwę.
Ale ja nie mogę.
Dobra. Tak to wygląda trochę rozstawione. Teraz zarzucamy dach na to, że pięćset, pięćset złotych.
A ile za to dałeś? Zobacz. Aha.
Nowy.
Nie na złom to się nie opłaca.
Na złom się nie opłaca.
Ale amelinium, amelinium drogie jest.
Zaraz się widzimy, jak będzie tu połączony dach i spróbujemy to rozciągnąć bardziej.
To jest jak zakładanie pościeli, nie?
Gorzej, gorzej, bo to jest wielkie.
Za, no, nasza pościel mała te trzy na sześć.
To jest trzy na trzy? trzy na sześć.
No.
Hello?
<laughs> trzy na sześć metrów. Dach położyliśmy.
Będę skakać!
Skacz!
Na małysza.
Teraz rozszerzymy go jeszcze bardziej i zobaczymy, jak będzie dalej działał. Dobra, patrzcie, okazało się, że pierw trzeba te rogi dać do góry, żeby tu je zaczasnąć, żeby tu był prosty patyk.
Czy Tarczyński chce z nami podpisać współpracę?
Raczej nie, ale daj jednego. Dobry jest. Wspierają Polskę. Moje. Także podnosimy tutaj tak silnie do góry, żeby to działało. Trochę jest z tym roboty. Dobra, tak wygląda złożony na dole. Jest naprawdę ogromny, trzy na sześć metrów. To jest naprawdę big boy. Teraz wejdziemy do środka, będziemy naciągać tą folię. Dobra, naciągnęliśmy tą szmatę.